Wczoraj Jan Krzysztof Duda zagrał partię hiszpańską, przeciwnik zastosował obronę berlińską, no i muszę wam powiedzieć, że wyszło tak miernie. Tutaj zostało zagrane D trzy, czyli Duda nie chce się pakować w te wszystkie końcówkowe warianty ze skoczek bije E cztery. Czarny kontynuuje rozwój, no i tutaj faktycznie ostatnimi czasy jest testowane posunięcie C trzy. Carlsen też to grywał, chociaż no Carlsen nie jest żadnym argumentem, bo chłop grywał wszystko i we wszystkim wygrywał, <laughs> więc, więc wiadomo, no Magnus to Magnus, ale faktycznie to C trzy wygląda bardzo logicznie, tak jakby się przyjrzeć, no bo biały chce zagrać D cztery, chce zająć centrum, wygląda wszystko zacnie. Tylko problem jest taki, że kiedy to centrum jest zajęte, to czarny to po prostu olewa i gra goniec D sześć i to właśnie w partii nastąpiło. I teraz fakt, są tutaj zdublowane pionki, więc jest to jakiś tam problem, no ale jest para gońców po stronie czarnego, więc jeżeli pozycja się otworzy, to biały może mieć naprawdę duże problemy, no a żeby coś tutaj białymi pograć na wygraną, to tę pozycję trzeba kiedyś otworzyć, więc jest to takie dosyć ciężkie. W partii mamy dosyć wredny ruch goniec G pięć. Czarny zareagował hetman E osiem, natomiast F sześć wygląda tutaj ciekawie. Z tym, że problem ruchu F sześć jest taki, że ta przekątna jest osłabiona. No i często tutaj jakieś wtrącone szachy się pojawiają. Nie jest to jakiś natychmiastowo problem, ale kiedyś będzie. No i tutaj biały ustawi sobie gońca na G trzy, skoczka na C cztery, zwiększy presję na E pięć. Jakiś tam plusik jest. E, można później skoczka na F pięć wrzucać, przez F cztery grać, więc, e, można tutaj, e, grać na wygraną, no ale obiektywnie, e, pozycja tak czy siak w totalnej równowadze. No i tutaj podejście czarnego jest takie, że czarny czeka, aż biały przesadzi, no i wtedy czarny chce przejmować inicjatywę, kontrując, y, na przykład wysunięte piony. No i zobaczcie, co się wydarzyło dalej. E, więc w partii mamy B sześć, no to skoczek B D dwa, hetman E sześć, y, czyli czarny bardzo, bardzo solidnie się tutaj ustawił. E, po co ten hetman poszedł na E sześć? Prawdopodobnie po to, żeby zrobić miejscówkę dla wieży, żeby ona mogła tutaj wkroczyć do akcji, a jeszcze dodatkowo hetman zabiera pole C cztery, więc skoczek nie może się zaktywizować. I często planem czarnego jest dopchanie piona z linii A jak najdalej, żeby wymusić jakieś słabości na skrzydle hetmańskim, żeby później oczywiście po tych słabościach atakować. W partii mamy wybicie na E pięć i powiem wam szczerze, no nie podoba mi się, co się tutaj wydarzyło.
Goniec H cztery raczej tam z planem tego rodzaju byłoby moim wyborem i to mi się bardziej podoba, krótko mówiąc. Natomiast, no zobaczcie, jaka była tutaj koncepcja Dudy. Duda wybił na E pięć, skoczek E pięć, skoczek E pięć, hetman E pięć, skoczek F trzy, hetman się wycofał, więc zaszły takie masowe wymiany. No i Duda jeszcze pogonił tego gońca. I cała ta akcja była bardzo forsowna. Przeciwnik tutaj nie miał gdzie zejść, po prostu musiało dojść do tej sytuacji. No i teraz spróbujmy ocenić, co tutaj zaszło. Pierwsza sprawa, mamy tutaj klasyczną przewagę czterech na trzech na, trzech na skrzydle królewskim, więc jeżeli ten pion z linii F zostanie uruchomiony, jeżeli on wejdzie na połowę przeciwnika i będzie blisko na przykład doprowadzenia do F sześć z całkowitym rozbiciem pozycji króla przeciwnika, no to wygląda cudownie. To wygląda naprawdę cudownie, no tylko jest jeden problem. No jest to dosyć czasochłonny plan, ponieważ przez pole F pięć nie będzie łatwo się przebić, a samo doprowadzenie do F cztery jest dosyć czasochłonne, no bo będzie trzeba gdzieś tam tym skoczkiem zmykać. Więc po prostu struktura jest fajna, ale biały potrzebuje ze trzech posunięć, żeby jakieś realne groźby zrobić. No i to jest oczywiście, to jest oczywiście problem. Także wygląda fajnie, plan jest fajny, ale pozycja mi się nie podoba. Po prostu z dynamicznego punktu widzenia nie zgadza się to w tempach. No i patrzcie, co tutaj dalej. W partii hetman D trzy, czyli plan Dudy jest prosty. Jeżeli przeciwnik zbije, skoczek bije, grozi mat, więc trzeba zagrać G sześć, no i wtedy hetman C cztery, e, gdzieś tam po drodze hetman zerka na pionka, więc hetman czarnego nie ma jak się przestawiać do defensywy, no i tutaj jest bardzo nieprzyjemnie. Jeżeli czarny wrzuci jakieś H sześć, to nawet na hama można E sześć tutaj przepychać, e, po biciu na G pięć oczywiście E siedem wchodzi, więc można tutaj zakręcić kołowrotek oponentem, e, ponieważ taka struktura, mimo że pion w plecy, no to są aż cztery słabości i tutaj już biały bawiłby się bardzo dobrze. No ale wiadomo, że czarnymi nie gra jakiś frajer, arcymistrz dwa sześćset pięćdziesiąt, więc gość naprawdę wie, o co w szachach chodzi. No i on tak z własnej woli, no to po prostu na G pięć nie zbije, więc cała koncepcja naciągana. No i czarny po prostu na spokojnie kontynuuje tutaj rozwój, wrzucając goniec E sześć. No i oczywiście robi tutaj miejscówkę dla wieży, żeby ta wieża też wkroczyła sobie za chwilę do akcji, albo też Cały czas wisi w powietrzu ten plan maszerowania pionem A i goniec na E sześć w tym kontekście też się przydaje, czyli goniec na E sześć jest po prostu idealnie ustawiony. Z jednej strony przydaje się na królewskim w defensywie, bo plan F cztery, F pięć blokuje, a z drugiej strony jest presja na A dwa, więc przykładowo ta wieża za bardzo nie może wkroczyć do akcji, więc krótko mówiąc, no para gońców. Para gońców to jest naprawdę bardzo duża siła, no i trzeba to <laughs> szanować. W partii hetman E cztery, czyli tutaj Duda nie odpuszcza, ciągle jest zainteresowany atakiem na królewskim. W partii mamy C pięć, żeby ten pion po prostu nie podwisał, no bo tam jakieś bicie na E siedem, bicie na C sześć groziło, więc czarny się obronił. Biały hetman H cztery, wybicie, odbicie, no jest groźba mata, no ale tutaj czarny gra H sześć i nic nie ma. I teraz jeżeli doszłoby do takiej sytuacji końcówki ciężkofigurowej, no to tutaj biały ma grube problemy, ponieważ w tej pozycji ten wysunięty pion E pięć to jest po prostu gruby minus, a nie jakikolwiek atut. No i też zauważcie, że cały czas no nie bardzo jest jak wrzucić do akcji tę wieżę z A jeden, no bo wciąż pion na A dwa jest słaby, więc taka końcówka bardzo, bardzo kłopotliwa w takich ciężkofigurowych pozycjach, no to wysunięte piony są naprawdę grubszym problemem. No i teraz w partii mamy posunięcie skoczek E cztery. No to czarny zdecydował się odejść królem, żeby wjazd na F sześć nie był z szachem. No i tutaj Duda e, zaczyna się rozpychać, e, wali tutaj posunięcie G cztery. E, I prawda jest taka, że jest to zły plan. E, tutaj biały bardzo mocno osłabił białe pola, zabierając piona z G dwa. No, a czarny ma tutaj białopolowego gońca, więc problemy mogą być naprawdę bardzo, bardzo duże. Czyli tutaj Janek po prostu zaczyna przesadzać. W partii goniec D pięć i tutaj jeżeli nastąpiłoby G pięć, to czarny faktycznie musi się tutaj precyzyjnie bronić, no ale wszystko do wyliczenia. Przykładowo, jeżeli tutaj skoczek G trzy z takim planem by nastąpiło, no to w ogóle można na chama goniec F trzy zagrać i hetman G cztery. Czyli czarny przejdzie po prostu do końcówki, no i wtego, wtedy jego król jest całkowicie bezpieczny. No ale po goniec D pięć tutaj Duda znajduje kolejny sposób na podkręcenie atmosfery, no i wrzuca skoczek F sześć, czyli faktycznie tutaj idzie na żywioł. Jeżeli nastąpi bicie na F sześć, no to tutaj oczywiście partia błyskawicznie się kończy matem na G siedem, więc hetman musiał się ewakuować, jednocześnie broniąc gońca.
W partii wieża E trzy, czyli Duda cały czas tutaj żyje marzeniami o ataku, no ale tak jak widzicie już yy, obiektywnie to czarny ma tutaj przewagę. Po ruchu goniec B siedem i to niestety w partii następuje. Duda po raz kolejny poświęca tego skoczka, no ale teraz przeciwnik zaczyna stworzyć, stwarzać swoje własne groźby, więc Duda musiał zagrać F trzy i teraz ta wieża nie ma którędy wkroczyć do ataku, więc czarny po prostu się wycofał. No i biały skoczek E cztery. No i teraz czarny, no cóż, nie ma się czego obawiać właściwie. No G pięć, no okej, G pięć to G pięć, ale H sześć jest zabezpieczone, więc tutaj mata żadnego nie ma. Więc w partii wieża A D osiem. Duda hetman F pięć, czyli Duda już dał spokój sobie z tym całym atakiem, no bo oczywiście wymiana hetmanów skutkuje tym, że o ataku na króla no, można sobie co najwyżej pomarzyć. No i teraz nastąpiła wymiana, skoczek F dwa. No i tutaj jestem w szoku, muszę powiedzieć. Tutaj jestem w szoku, ponieważ pan Melkumian Hrant, mając trzydzieści jeden minut na zegarze, no to myślę, że powinno być dosyć łatwe zdecydowanie się na F sześć. No bo zauważcie, że jest to takie wykorzystanie związania, więc biały musi się obronić, a skoro biały musi się obronić pionem, to zauważcie, że cała ta przekątna się osłabia, więc zawsze pierwsza linia będzie kłopotliwa. No i teraz przykładowo czarny może podciągnąć swojego króla, zaktywizować wieżę, no i ten pion jest naprawdę grubą słabością. Ten skoczek totalnie nierobotny w tej pozycji. Więc wybicie, podejście królem, no i są naprawdę grube problemy. No pozycja białego jest po prostu gorsza. Czy to jest przegrana? Nie sądzę. Przy precyzyjnej defensywie białego pewnie gdzieś tam psim swędem na remis dałoby się uratować, ale no bez szału, krótko mówiąc. W partii natomiast wieża D dwa, no i to jest błąd, no bo teraz biały przejmuje inicjatywę. Cały czas obiektywnie delikatna przewaga czarnego, no ale teraz już biały zaczyna kąsać. Tutaj Hrant powinien walnąć na A dwa i po prostu jak najszybciej zasuwać tym pionem z linii A. To byłby jego całkiem fajny atut. Natomiast w partii zostało zagrane F sześć.
No i cóż, Duda jak już złapie tę przewagę, czy złapie tę inicjatywę, taką realną inicjatywę, no to czegoś takiego nie wypuszcza, więc no, podpisał czarny na siebie wyrok. Ale w szoku jestem, bo naprawdę Melkumian grał perfekto partię, idealnie się bronił i w momencie, kiedy dostał lepszą końcówkę, no to jakoś totalnie zaczął świrować. Z nie, totalnie niezrozumiałej dla mnie przyczyny nagle e, oddał inicjatywę Dudzie, więc no muszę wam powiedzieć, przyfarciło się. No oczywiście w szachach nie ma czegoś takiego, e, no ale tak w, dużym, w dużym skrócie e, powiedzmy, że Duda sprowokował błędy oponenta. E, no ale dobra, zobaczmy co dalej. W partii wieża B jeden szach, król F dwa, bicie na E pięć. No i teraz mamy bardzo piękny przykład potężnego skoczka kontra goniec, który jest taki sobie. Ponieważ w tej konfiguracji no ten goniec tak nie bardzo może sobie znaleźć miejsce. W partii goniec na A sześć, wieża zbiła, wieża B dwa i zbiła na A dwa. No i teraz muszę wam powiedzieć, że piękny ruch C cztery. Brutalne, prawda? E, czyli tutaj ten goniec kompletnie jest teraz wyłączony z akcji. Na amen. E, czyli tutaj bardzo, bardzo ładny przykład e, sytuacji dobry skoczek kontra biedogoniec. W partii wieża A cztery e, nastąpiło, e, czyli tutaj czarny udaje, e, że jakieś tam B pięć być może przeprowadzi, no ale nie da rady. E, w partii F cztery. Jeżeli, z planem oczywiście dalszego maszerowania, jeżeli tutaj nastąpiłoby B pięć, no to faktycznie mógłby się rozwiązać, mógłby się trochę zaktywizować czarny, no ale Duda po prostu zagra F pięć. I teraz kiedy wieża odejdzie, to po prostu wieża A osiem z planem skoczek G sześć i mat na H osiem i nie ma tutaj dobrej obrony. Więc w partii goniec B pięć próba wymiany wież, żeby już tych wszystkich problemów nie było. No ale teraz Duda wieża C siedem. Naprawdę eleganckie, naprawdę eleganckie, bo okazuje się, że po ruchu goniec E osiem ten goniec jest całkowicie wyłączony z gry. Zauważcie, no niby otwarta pozycja, ale taki układ figur mamy, taką piękną koordynację figur białego, że ten goniec po prostu kompletnie nie ma się gdzie ruszać. I po wieża C osiem czarny najzwyczajniej w świecie się poddał. E, także no piękna samowywrotka czarnego w tej partii, no ale też Duda oczywiście się wykazał, żeby udowodnić, że to, co przeciwnik pograł, było głupie.
Gdyby tutaj nastąpiło wieża F osiem, tak żebyście mieli świadomość, no to po prostu skoczek G sześć. No i teraz, no jeżeli ta wieża odejdzie, no to oczywiście bicie na E osiem, no i partia za moment skończy się matem na H osiem, no po prostu nic a nic się tutaj zrobić nie dało. Komputerek to już w ogóle twierdzi, że należało tutaj figurę oddawać, no ale wiadomo, tu chodzi o to, że nie można zbić na C cztery, bo wisi wieża na E sześć, a po biciu na E trzy skoczek odbija i jest figura więcej. No jakieś tam może praktyczne problemy by były, ze względu na to, że te piony zasuwają, no ale e, ogólnie e, nic problematycznego. Jeżeli chodzi o wyniki Polaków, wczoraj Radek Wojtaszek zremisował z Caruaną. Analiza tej partii wleci na mój kanał. Jeżeli chodzi o Mateusza Bartla, niestety przegrał za, z raportem, ale bardzo ciekawa była partia. Możecie sobie zobaczyć analizę na, ka- na kanale Mateusza. No dziwne rzeczy zadziały się we Francuzie, ale było wesoło. Więc czy są szanse na awans do turnieju kandydatów? Więc przed nami są jeszcze cztery partie, więc tutaj absolutnie wszystko może się pięć razy wywrócić. Samodzielnym liderem jest Vidit, który w ogóle przegrał pierwszą partię i później się rozpędził. Tutaj jest cała zgraja zawodników, którzy mają punktów pięć. Wśród niej Radosław Wojtaszek. No zdaje się, że najcięższego oponenta Wojtaszek ma już za sobą, czyli chodzi mi tutaj o Caruanę, top dwa na świecie. Jeżeli chodzi o Dudę, Duda na miejscu dwudziestym, więc sprawa, sprawa wygląda w ten sposób. Żeby zająć pierwsze, drugie miejsce, no to tutaj będzie trzeba zgarnąć minimum osiem punktów, a prawdopodobnie będzie trzeba zgarnąć osiem i pół. Więc szanse Polaków są, nie są one duże, ale cały czas Polacy są tutaj jak najbardziej w grze, no bo zauważcie, że nie ma jakiegoś lidera, który by miał, nie wiem, sześć i pół punkta na koncie, że już po prostu totalnie odjechał. E, tutaj autentycznie wszystko może się zdarzyć. Dzisiaj piętnasta trzydzieści Tomek Jaskółka z Marcinem Molendą będą dla Was komentowali. Wojtaszek dostał stosunkowo łatwe kojarzenie, bo zawodnika dwa siedemset jeden, Deka z Rumunii. No mógł się wylosować Nakamura, więc no jest to oczywiście silny przeciwnik, ale, ale mogło być ciężej. Jeżeli chodzi o Dudę, Duda będzie grał z Czeparinowem dwa sześćset pięćdziesiąt, zawodnik, który lata świetności raczej ma już za sobą, choć na tym turnieju idzie mu naprawdę dobrze. No ale dobra, no to, to też stosunkowo łatwe kojarzenia, mogło się wylosować ciężej. Oczywiście na tym turnieju nie ma leszczy, ale no mo- może być ciężki oponent albo bardzo ciężki, więc kojarzenia nie są złe. Naprawdę bardzo ważna runda, więc widzimy się na streamie.